W cieniu wielu wydarzeń historycznych często giną postacie, których życie i świadectwo mogło być drogowskazem dla kolejnych pokoleń. Natalia Tułasiewicz, nauczycielka, humanistka, męczennica i błogosławiona. To jedna z tych bohaterek, których duch i misja powracają do nas ze zdwojoną siłą w chwilach, gdy świat potrzebuje autentyczności, odwagi i duchowej głębi. Piętnasty Diecezjalny Kongres Nauczycieli w Rzeszowie w osiemdziesiątą rocznicę śmierci błogosławionej Natalii Tułasiewicz, zatytułowany Tutaj wszystko się zaczęło, poświęcony jej pamięci był nie tylko hołdem złożonym niezwykłej kobiecie dwudziestego wieku, ale też spotkaniem ludzi różnych pokoleń i środowisk, nauczycieli, historyków, duchownych, rodziny Natalii, młodzieży, tych, którzy w jej historii odnajdują inspiracje i pytania aktualne także dziś.
Porusza mnie przede wszystkim to, że ta osoba mimo tych dramatycznych czasów potrafiła nieść nadzieję, radość, pomagała innym, że była konsekwentna, była bardzo wrażliwa na krzywdę człowieka. Sama tej krzywdy doznawała, ale umiała się dzielić nadzieją, radością i podejmowała właśnie te wszystkie trudy w dziedzinie oświaty, w dziedzinie duchowości ludzi i to mnie bardzo porusza.
Wzorce takie jak błogosławiona Natalia Tułasiewicz są niezwykle ważne dzisiaj. Trzeba ich dosięgać, a z takiej perspektywy rodzinnej powiem, bo błogosławiona Natalia Tułasiewicz jest częścią mojej rodziny, jest z nami od zawsze. No to powiem tak, jest to ciężkie brzemię, jest to ciężkie brzmienie ją poznawać, ale też z drugiej strony piękne. Ja myślę, że głównie naszych polskich nauczycieli trzeba chwalić. Ja sama spotkałam się z takimi na swojej drodze, którzy mnie ukształtowali i pokazali mi, czym, czym są te po prostu najwyższe wartości. Także motywowałabym ich dalej do ciężkiej pracy, nie szukałabym, nie szukałabym złych rzeczy, które w tym momencie się dzieją, ale zauważyłabym fakt, że stoją wobec bardzo ważnego wyzwania w tym momencie. W żadnym razie nie czynię z siebie kogoś, kto mógłby pouczać to środowisko. Chciałabym wyrazić jedynie wsparcie wobec ich ciężkiej pracy.
Jak człowiek przez swoje postępowanie, przez miłość do drugiego człowieka, ale również pasję realizuje swoje cele, nie tylko swoje własne cele, ale również te cele Które są nam dane z góry. I takim człowiekiem była właśnie Natalia Tułasiewicz, bo ona przez miłość do Boga, przez naukę Chrystusa pokazywała nam wszystkim, jak powinniśmy realizować swoje działania, aby to, co dzieje się wokół nas, było zdecydowanie lepsze. I pomimo tych trudnych czasów, w których przyszło żyć Natalii Tułasiewicz, była ona symbolem człowieka bardzo silnego, bardzo zdeterminowanego w tym, aby tą prawdę przekazywać, miłość do Boga, miłość do ojczyzny przekazywać innym i trochę zmieniać to otoczenie, w którym przyszło jej żyć, jak chociażby obóz koncentracyjny w Ravensbrück.
Kongres wzbogacony został o część artystyczną, zatytułowaną A światło w ciemności świeci. Spektakl przygotowany przez uczniów i nauczycieli szkoły podstawowej z Nawsia, interesujący w formie i przejmujący w przekazie. Artyści wywołali wiele wzruszeń, a publiczność podziękowała owacjami na stojąco.
Natomiast ja wchodząc na scenę, co staram się osiągnąć? W głowie mam pewną wizję, że przedstawiam zbrodniarza i takim, że tak powiem, chcę być na scenie widziany, ale na scenie, po to, aby ludziom uświadomić, jak bardzo zbrodniczy to był system, jak bardzo ludzie, którzy funkcjonowali w tym, szczególnie więźniowie, właśnie ci, którzy zostali skazani na śmierć, czy Natalia Tułasiewicz, e, jaki, co oni od, mogli odczuwać, żeby widzowie, którzy siedzą właśnie na, na, na trybunie, oglądają to, aby mogli mieć taką pewną namiastkę e, tego terroru, który przeszywał tych ludzi, tą, ten, ten poziom tragedii. I właśnie przez taki pryzmat staram się wejść w tą rolę i wyobrazić sobie to, dobrze, jak zachowałby się nazista, jak on by się czuł pośród ludzi, których traktuje jako Untermenschen, jako podludzi, których w ogóle nie traktuje jako w kategorii y, jakichkolwiek ludzi, którzy powinni żyć. I w taką, z taką po prostu myślą wchodzę, staram się sobie dobrze, więc teraz będę takim właśnie zimnym, yy, po prostu bezlitosnym, yy, bezprecedensowym człowiekiem, który wchodzi i po prostu yy, rozdaje śmierć jak karty. I z taką właśnie zamiarem się kieruję, ale cały czas jakby mam w głowie tę świadomość, że to nie jestem ja.
Jeżeli pyta się mnie pan o błogosławioną Natalię Tułasiewicz, to na pewno można powiedzieć, że była nauczycielem, pedagogiem, ale też człowiekiem o wielu zdolnościach. I moglibyśmy sobie zadać pytanie, czego młody człowiek mógłby się nauczyć od Natalii Tułasiewicz? Na pewno, że trzeba się uczyć, że trzeba realizować swoje pasje, że trzeba być dobrym i mądrym człowiekiem, że trzeba swoje życie opierać na dziesięciu przykazaniach, ale z drugiej strony też jej cierpienie pokazuje, że życie nie jest takie usłane ryżami, różami. Mamy młodych ludzi, którzy są chorzy, młodych, młodzi ludzie, którzy są z, orbi-, z rozbitych rodzin i dla których cierpienie też jest, istnieje. Więc można powiedzieć, że cierpiąc też można się wzbogacać. I trzeba mówić młodym ludziom, że Natalia Tułasiewicz umarła za nich, bo ona poświęciła młode życie Właśnie ciągle myśląc o młodym pokoleniu Polaków. I dzisiaj młodzież z Nawsia pokazała, kim była Natalia Tułasiewicz, a czego oni od niej się mogli nauczyć.
Dzisiejsza szkoła to naprawdę warunki bardzo wymagające dla nauczycieli, dla wychowawców. Dlatego właśnie błogosławiona Natalia Tułasiewicz jest takim wzorcem, który może przyświecać w pracy z nauczy- nauczyciela z dziećmi i wychowankami.
Pozostaje mieć nadzieję, że przesłanie piętnastego Kongresu będzie trwać nie tylko w formie wspomnień, ale przede wszystkim w konkretnych działaniach, w szkołach, domach, wspólnotach. Tam, gdzie duch Natalii Tułasiewicz nadal może przemieniać rzeczywistość. Relacjonował Wojciech Jakubiec.